Ej, no gdzie z chipsami w kinie?
Jezu, nawet chipsów nie można. Może można się napić.
Nie rób wiochy, Borys.
No kurde, ale to co ja mam tutaj robić, jak tutaj się nic nie dzieje?
No nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, ale może sam sprawdź. Trzy poznańskie kina, Kino Muza, Kino Pałacowe i Kino Rialto od 5 do 9 sierpnia zapraszają do siebie, żeby sprawdzić, czy aby na pewno nic się nie dzieje, bo chcemy pokazać naprawdę dużo nowych przedpremierowych filmów. Mamy program dla dzieci, przyjdźcie, sprawdźcie, uruchamiamy nasze dziedzińce, będą w nowej, fajnej odsłonie. Sprawdźcie.
Jolanta Myszka, Kino Rialto. Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie.
Dobry, witam.
Małgorzata Kuzdra też jest z nami, Kino Muza. My jesteśmy w tym momencie w Kino Muza. Gosiu, powiedz, jeżeli chodzi o gości, kogo się spodziewacie?
Spodziewamy się przede wszystkim brytyjskiego reżysera Andrew Steggall przyjedzie ze swoim nowym filmem Pożegnanie. I taki premierowy pokaz odbędzie się w sobotę 6 sierpnia w Muzie.
We'll start packing tomorrow, properly.
Oprócz tego mamy też świetną reprezentację polskich twórców. Będzie z nami Kinga Dębska, reżyserka filmu Moje córki krowy.
Autografik dla mojej córki. Mama, poczekaj. Jak na imię? Asia. Nikt cię tak nie wkurzy jak twoja własna rodzona siostra. Nikt, nigdy. Gwiazda mi wielka.
Będzie Robert Więckiewicz z Ziarnem Prawdy i reżyser świeżej premiery, czyli Kampera, Łukasz Grzegorzek.
Robię. Pomysł za $1 000 000.
Na co pomysł za $1 000 000?
Na grę.
To sporo tych gości jak na tak krótki festiwal.
Sporo, trzeba będzie się szybko przemieszczać po mieście, żeby nadążyć i wszystkich spotkać.
Okej, jeżeli jesteśmy już przy przemieszczaniu się, no to będzie taka mała pielgrzymka po całym Poznaniu, mały maraton filmowy. I o ten maraton chciałbym zapytać Jana i Ewę z Nowego Kina Pałacowego. Cześć, witajcie. Powiedzcie, o co chodzi z tym krążeniem po mieście?
Maraton chodzony, 3 kina, 3 ekrany, 3 różne filmy, ale jeden maraton. Dlatego trzeba się przemieścić po Poznaniu i po poznańskich kinach studyjnych.
Maraton o nazwie Letnicy na mieście. Zaczynamy w kinie Muza o 13:30, wędrujemy do kina Pałacowego w Zamku, a kończymy na trawce i przy basenie w kinie Rialto.
Okej, to jeszcze na sam koniec wrócę do Gosi Kuzdry, bo mam z nią najlepszy kontakt w kinie.
W życiu i na Skype'ie.
<laughs> Powiedz, Gosiu, tak naprawdę po co się bawicie w festiwal filmowy? No przecież tych festiwali filmowych w naszym pięknym kraju jest całe mnóstwo. W Poznaniu też trochę tych festiwali jest. Co chcecie udowodnić?
Wiesz co, no trochę jesteśmy pewnie niestabilni <laughs> jakoś ruchowo, że musimy coś robić. To niekoniecznie jest festiwal filmowy. Ja wierzę, że to jest coś trochę inaczej, trochę szerzej. Można wybrać dla siebie dwa pokazy z dzieciakami, jedne warsztaty, nocny bieg, jeden pokaz z muzyką na żywo albo dwie przedpremiery filmów gdzieś z Berlina.
Super, bardzo Wam dziękuję za to spotkanie. Zapraszamy na nowy festiwal filmowy w Poznaniu, a ja Was teraz zapraszam na chipsy i napoje gazowane.
Ale nie do kina.
Pa!
No.